Witam serdecznie. Dzisiaj w ramach Kikowego Szlaku kilka słów z siłowni w Frankfurcie. dwudziesty dziewiąty sierpień dwa tysiące trzynastego. Dzisiaj jadę na nasze spotkanie managementu Morindy, a menedżerów tej grupy, która wprowadza te wszystkie sprawy związane z systemem. Dzisiaj chciałem powiedzieć kilka słów dosłownie na temat dodatkowego wysiłku. E, dlatego, że tak naprawdę to właśnie dodatkowy wysiłek, to właśnie coś ekstra, coś ponad to, co normalnie się robi, zmienia nasze życie. Przykładem może być <laughs> najlepszym ta siłownia i ćwiczenia, w których mam na każdym sprzęcie jakiś ustawiony plan, ale za każdym razem, jeżeli zrobię troszeczkę więcej niż ten plan, jeżeli pokręcę na tym rowerku nie trzydzieści pięć minut, ale zrobię czterdzieści albo czterdzieści pięć, przynosi mi to wielką satysfakcję. Gdzieś ten mój wizerunek rośnie. E, jestem bardziej z siebie dumny, bardziej wierzę, że, że mogę więcej. I kolejnym razem znowu gdzieś tam staram się, żeby ten dodatkowy wysiłek włożyć. To jest tylko przykład tutaj siłowni taki, może bardzo prosty, ale myślę, że bardzo ważny. Bo z tego dodatkowego wysiłku tworzy się zawsze to, co walczymy. Ten dodatkowy wysiłek jest bezcenny w naszym życiu. Tyle na dzisiaj. Do zobaczenia jutro.